Witam was, jestem Invictus, a to jest Don't Starve. Oczywiście musimy zagrać od nowa, ponieważ <laughs> ostatnio zginąłem, oczywiście. Where there's Wilson, co? Nowa gra w takim razie. Świat może troszkę zmienimy, chociaż... Season start. Autumn. Może autumn. Zaczniemy od jesieni. I nic więcej chyba nie będę zmieniał. Tak, chyba będzie wszystko, co zmienimy. Postać zmienimy oczywiście. Strongman? Może Wendy. Robotem nie chcę, bo nie umiem. Tą też nie, bibliotekarką. I tym też nie, drwalem. Ten nie, bo on się boi potworów nocy i w ogóle wszystkiego. Ta nie, bo ona podpala wszystko, jak się boi. O, ten nie, bo już graliśmy. W takim razie pogramy sobie Wendy. Apply. Start. Generowanie świata oczywiście. <laughs> Oczywiście gramy z Reign of Giants, bo czemu by nie? Gra jest przez to trudniejsza, ale w sobie dodaje sporo nowych rzeczy, także... Sorry. Jest dobrze. <laughs> W ogóle chciałem nagrać dzisiaj Half-Life'a, ale dowiedziałem się, że save mi wyrąbało, także będę musiał <laughs> przejść wszystko od nowa. Po prostu super. Mam nadzieję tylko, że ze Spyro mi nie wyrąbało save'u, bo się chyba potnę. Już z dwóch gier mi wyrąbało, z Fallouta i z Half-Life. Może Warcrafta jeszcze dzisiaj nagram. Bo na Spyro na razie nie mam ochoty. Half-Life no odpada, bo <laughs> nie mam save'ów. Także zostaje mi Warcraft, bo żadnej nowej serii nie chcę odpalać, a nie mam żadnych innych pobocznych w sumie. Dobra. Oczywiście musi zaliczyć brak odpowiedzi podczas generowania świata, bo czemu by nie. Przepraszam was na chwilę. I już jestem. I wygenerowało światek.
Dobra, walić tego. Kontrolki chciałem zobaczyć. Force attack. Left control. Nie. Nie o to mi chodzi. Walić to. Dobra, mamy kwiatuszki, które przydałoby się zebrać. Bo czemu by nie? O, mamy berry. Berry, berry. Grzybków nie jest. O, tam mamy Tolberda. O, dużo to... O Boże, co tu się stało? Co to jest? Przecież... Co to jest? Ja pierdzielę. Ogarnąć się. Świnko, pomóż mi. O co chodzi? Przecież tam jest tyle tolberdów. Lol, o co chodzi, naprawdę. Nie wiem, może był jakiś update, gdzie dodali biom z tolberdami. Nie wiem. O, mamy flinta. Dwa nawet. Ile w ogóle potrzebowaliśmy na siekierę? Jeden flint, patyczek. Na ogień ile potrzebowaliśmy? Co potrzebowaliśmy? Trochę trawy i... I drewna. Gdzie to jeszcze byłyby patyczki? Tu są patyczki. Jest dość ciepło, mimo że jest jesień, bo mamy 52 stopnie Celsjusza. To jest troszkę dziwne, ale dobra. Zbieraj. Będę chciał tylko trochę skrócić czas odcinków, bo 30 minut to chyba troszkę za dużo, także będę chciał się zamknąć jakoś tak w 20-22 minutach, jak będę nagrywał cokolwiek. Także taka mała zmiana. I jak 20 minut nikt nie ogląda, <laughs> życie. Tylko jakieś no life'y, takie jak ja. Dobra. Co tu jeszcze pozbierać? Mamy pełno patyczków. Trzeba będzie coś w końcu wybudować, tylko nie ma tutaj kamieni. Kamienie mogą być tam, gdzie są tolberdy, ale... No, ale tam są tolberdy, no i zginę. Tutaj mamy kilka modów. RPG HUD, czyli to tutaj. Mamy te zimowe te ogródki, szklarnie takie. Mute, Realistic Honey mody, czy coś w tym stylu.
To jeszcze tam było gotowanie, żeby przepisy mi były, wyskakiwało, co mi wyjdzie z danych surowców, z danego jedzenia, jakiej potrawa wyjdzie. I miałem też to na mapę, minimapka i status jedzenia, co ono daje i statusy ogólnie postaci. W ogóle myślałem nad zainstalowaniem takiego moda, nie pamiętam, jak on się nazywa, ale był taki mod naprawdę hardcore, gdzie wszystko po prostu się zmniejsza. Masz mało, jesteś głodny, no to spowolnienie chodzenia. Jesteś przejedzony, też spowolnienie chodzenia. Dostajesz obrażenia, spowolnienie chodzenia. Wszystko w ogóle. Spowolnienie na wszystko w ogóle. Budujesz budowlę, jest szansa na zrespienie robota. I w ogóle, także taki <laughs> hardkorowy mod. Tam jeszcze kilka innych rzeczy dodawałem, ale już nie pamiętam. Także <laughs> naprawdę dość hardkorowy mod. Ale nie zamierzam w niego grać, <laughs> ponieważ byłoby to dla mnie za trudne. O wiele za trudne. Jeszcze dzisiaj zaraz, jak skończę ten odcinek, to nagram jeszcze sobie Half-Life'a, Warcrafta. Fajna gra, tylko mam problem właśnie z tymi filmikami zrąbanymi. Bo Fraps nie chce nagrywać filmików prosto z gry, a te, które są w folderach z grą, ogólnie w plikach z grą, są w dziwnym formacie, <laughs> także nie mogę ich po prostu od tego rzucić do programu do renderowania. Muszę je przerobić w format Factory. Trzeba siekierkę zrobić. I chop chop. Chop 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 chop. Potrzebujemy drewna. 15 uderzeń siekierką. Dobrze, już mamy na ogień. Bo bodajże dwie są potrzebne na małe ognisko, tak. O, i tu mamy brzuski, z których wypadają gówna. Te żołędzie, które mnie atakują. Tak bardzo ich nie lubię. O, mamy kolejnego flinta. Ładnie. Tu mamy jeszcze grass. Trzeba będzie przywołać Abigail, czyli siostrę. Ponieważ tu właśnie się można przyzywać ducha Abigail, czyli siostrę właśnie Wendy, za pomocą położenia kwiatka i zabicie koło niego jakiegoś króliczka czy czegokolwiek. Po prostu złożenie ofiary. Deszcze. Czy deszcze mogą być w tym momencie?
Aha, parasol będzie w survivalu. Tak, o kurde, coś zrąbałem. Mam nadzieję, że to nadal się nagrywa. O, mamy 6 potrzebne na to. Coś zrąbałem, naprawdę, przestało nagrywać. Przepraszam na chwilę, muszę sprawdzić, czy się zapisało, bo jak nie, to się potnę po prostu chyba. Nagrywam, nagrywam i kurde, nagle coś odrąbuję i koniec. Plik D. Dalej. Let's play. Niby jest. Niby jest. Dobra. O kurde, ogień. Ogień. Noc. Dobra, co by tutaj wrócić do ogniska? Oj. Przykro mi, że spłonąłeś. No. Nie, może nie będę ścinał drzewa nocą tego, bo <laughs> jeszcze mi wyskoczą jakieś gówna. Będę musiał uciekać przed nimi nocą. Ej, mój proch. O. <laughs> Jeszcze proch z niego wyleciał, który zjadł. Serio? <laughs> One jedzą proch? Spoko, dobrze wiedzieć. Dobra, niech się kończy w końcu ta noc. Dalej, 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 dalej. Zetnę sobie to drzewko. Troszkę ryzykowno, ale nic nie wyszło. Ha, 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 ha. A mam te gówna, birchnuty, które mogę upiec. I dają mi troszkę hungera i healthu. O, zjem sobie je teraz. Marchewunię trzeba upiec. Raczej, nie wiem, upiec czy ugotować, nie wiem, smażyć, cokolwiek. To mi daje 12,5 hungera. Co to jest? To jest chyba zło. Czyli czy moja postać jest zła? Wtedy może wyskoczyć na mnie... Jak on miał? Krampus? Chyba tak. O, 0,46, czyli zlyga codziennie. Chyba. Dobra, pościnamy trochę drzewek. O, zabijanie niewinnych zwierzątek chyba to się dostaje. O, birchnuty. Dziwne, czy nic nie wypada. Nie wyskakuje na mnie nic, żadne gówno. Nie to drzewo. To drzewo.
Dobra. Ale nie musisz ścinać już więcej. Tu mamy jeszcze berries. Berry, berry, berries. Mamy wodę. Trzeba będzie w końcu gdzieś założyć bazę, ale nie mogę znaleźć kamieni. Mam 5 flintów. 5 flintów. Co mogę z nimi zrobić? Mogę zrobić kilo i kilka siekierek. A ja chcę kamień. Dobra, idziemy na drogę, bo tam była droga. Fajnie byłoby założyć bazę koło bawołów, byśmy mieli kupę darmową. To się nawóz, tak? Nawóz. Bo to nie jest shit, tylko manure, czy... Nie wiem, jak to się czyta. Pisze się manure. Nie wiem, będę się starać, jak to się czyta. Dobra, podniesiemy jeszcze kilka berriesów. W ogóle w DayZ ostatnio sobie pogrywam standalone. Ale mam strasznego pecha. <laughs> Bo zawsze przeszukuję 3 wsie. Jakieś 2 godziny na to poświęcam, bo przeszukuję oczywiście wszystkie domki. Jedyne co znajduję to jakaś czapeczka, baseballówka, kask motocyklisty, puszka, której nie mogę otworzyć, bo nie mam nic do otwierania, i pitchfork, czyli te widły. I to jest wszystko, co znajduję. Także trochę słabo. O, tu mamy świnki w ogóle. Przy królu byłoby fajnie, bo on nam daje złoto. W zamian za jakieś gówna typu gnom czy coś w tym stylu. Nie zespmy do końca marchewki, nie? I gdzieś tu kamienie muszę znaleźć. Dobra, jeszcze jakieś 8 minut i zakończymy odcinek. Tak, 10 minut dopiero minęło, a mi się wydawało, że już 20 minęło. Nie wiem. Nie, jeszcze jakieś 8 minut chyba zostało odcinka, także jeszcze chwilkę mamy. Mam nadzieję, że nie zginiemy tak szybko jak Wilsonem. Za pierwszym razem jak grałem Wilsonem, jak nagrywałem, to <laughs> był jeden odcinek i zginąłem. A za drugim razem były dwa odcinki i zginąłem. Dobra, idziemy wzdłuż wody, bo tak jest najłatwiej. Najlepiej może, bo już wiemy, gdzie jest kontynent, gdzie mamy przejście, a gdzie nie. Tu mamy biom kamienny. Tylko że tu nie było... O, flint. Żeby tu nie było tych. M.
Ptaków, bo tam też był biom kamienny i były ptaki. W ogóle już wiadomo, że krety jedzą proch i nie zwracają uwagi na gracza, nawet jeśli jest wokół nich i atakuje, jeśli jedzą proch. <laughs> Właśnie zabiłem go dwoma ciosami. Mimo że jadł proch. No właśnie, jadł proch i nie uciekł w ogóle ode mnie. Troszkę surowców mamy, troszkę patyczków, troszkę trawki. W ogóle tutaj mam trawkę. Po co tak trzymać? To pająki mamy. Już drugi... Boże. Serio? Kurde. Śmiecie. Wypadł ode mnie. Tu za to mamy pająki. Kurde, serio. Tam jest złoto. Mhm. O, tam mamy bagienko. Damy złocisze. Ile potrzebuję do tego? O, już mogę. Ale nie chcę robić jeszcze dużego ogniska, dlatego że będę musiał tam zamieszkać w bazie. Jako baza taka. Dobra, chyba zakończymy odcinek teraz. Nie, może być troszkę krótki, ale... Tu akurat, a może nie. Wal się, pająku. Tyle tu pająków, Boże. Trzeba będzie to wszystko porozwalać. O, tu mogą być bawoły. W ogóle mam też moda na bramy, takich z walls, czyli z ściany. I mam mod Better Walls, który powoduje, że ściany, mury są wytrzymalsze. Także takie troszkę ułatwienie, ale no mury to mury, one muszą chronić, a nie. Przecież jak przyjdzie królowa pająków, czy coś potężniejszego, to gówno nie ochroni w ogóle. Bez tego moda. A tak to chociaż trochę mnie chroni. Dobra. Tutaj zrobimy ogniseczko. I zakończymy odcinek chyba. Bo już noc nie minie przed tym odcinkiem, także zjemy sobie to, upieczemy i kończymy. Potrzebuję coś do dodania.
Dobrze jest. Mam jedno złoto. Ja sobie nie postawiam od ogniska. 3, 2, 1, 0. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2. Dobra, jesteśmy na full. Tu jeszcze patyczki jakieś pozbieram. Jakieś trawka. Ciach. No, zobaczmy, możemy ognisko kolejne zrobić? Oczywiście, że możemy. Dobra, to jest zakończę teraz odcinek, także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!